Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj krótka historia odnośnie takiego stwierdzenia w internecie, że nawet jeżeli znajdą się pszczoły, które są dogadane z dręczem pszczelim gdzieś, to po przeniesieniu ich w inne środowisko one te cechy stracą. Otóż nie jest to w stu procentach prawda. Przynajmniej tak pokazuje życie. Po pierwsze, mogę powiedzieć parę historii. To tak, historia numer jeden. Zaczyna się w São Paulo, w gorącej Brazylii w latach pięćdziesiątych. No i tam jest taka mieszanka pszczół europejskich, po Hiszpanach chyba, po Portugalczykach. Tam jest chyba też trochę pszczoły intermissa. No i w tym wilgotnym, tropikalnym klimacie południa Brazylii te pszczoły sobie nie radzą. Jeszcze nie ma warrozy. Natomiast na ich problemy zdrowotne, słabą produktywność, nie, niejaki naukowiec o, nazw- o nazwisku Kerr, Warwick Kerr, postanawia sprowadzić kilka podgatunków pszczoły miodnej z Afryki i przetestować je tam w warunkach Brazylii na produktywność i jakieś ich krzyżówki. Z tego, co się doczytałem, przez urzędników i jakieś kwarantanny, wszystkie prawie matki w transporcie giną, bo z Afryki coś tam się przeciąga dosyć długo i te paczki nie dochodzą. Na czas dochodzi natomiast paczka lub dwie z matkami Apis mellifera scutellata. Na polski to jest pszczoła wyżyny afrykańskiej. No i te pszczoły są przez jakiś czas pod obserwacją w, w tej Brazylii, w tym São Paulo. Ale ktoś niekumaty w pewnym momencie patrzy, no i one mają kraty odgrodowe na wylotkach. Tak przynajmniej twierdzi prasa z, z ówczesnych lat. Doszperałem się do tego artykułu i wydaje się, że są też zacytowane w mojej książce. I co? Odkrywa, że te kraty to tak utrudniają robotnicom przejście do ula i trochę jest tłok na wylotkach. No i je zdejmuje. I tam kilka, kilkanaście rojów w krótkim czasie opuszcza te ule. I tak zaczyna się fenomenalny wynik, którym jest przeniesienie cech z Afryki do Ameryki Południowej i powstanie stabilnej hybrydy pszczół o nazwie pszczoły afrykanizowane. Bo te skutelaty mieszają się z trutniami <clears throat> na początku tych intermis, tych melifer, które funkcjonowały w Brazylii i się bardzo dobrze zadomawiają. Te pszczoły mają wyjątkowe cechy.
bo na przykład potrafi ich żyć kilkadziesiąt rodzin na kilometr kwadratowy w dziko. No i oczywiście te pszczoły też nie zauważyły pojawienia się warrozy na kontynencie południowoamerykańskim. To jest przykład jeden. Udane przeniesienie cech. Oczywiście nie były to cechy dobre dla człowieka, bo te pszczoły potrafią zażądlić, ścigać, są bardzo obronne. No i raczej zabiły pszczelarstwo hobbystyczne w Brazylii i w ogóle w Ameryce Południowej. Natomiast możemy mówić spokojnie o tym, że coś się przeniosło z kontynentu na kontynent i żyje mimo warrozy. Przykład dwa. Amerykański Departament Rolnictwa, tam bodajże się nazywa ten pan Rinderer, nazywał lub nazywa. W latach dziewięćdziesiątych, kiedy warroza przybyła do Stanów, poszukiwał jakiejś alternatywy dla włoszek, które były bardzo popularne w Ameryce. I dowiedzieli się, że w primorskim kraju, czyli na dalekim wschodzie Rosji, no może warto by pokazać, gdzie to leży. No. Otóż tam ludzie za bardzo nie stosują zabiegów trujących dręcza i, i nikt im, znaczy nie tracą pszczół. Pojechali, wybrali się z taką ekspedycją i ściągnęli matki najpierw na wyspę, na testy. Nazwano je Russian Bee, po polsku to będą pszczoły primorskie. No i okazało się, że rzeczywiście są wyniki. Żeby było ciekawiej, pan Wilde w... Aha, czyli znowu mamy kolejny przykład przeniesienia z Azji de facto do Stanów pszczół, które radzą sobie mimo dręcza. Tam oczywiście są różne podpopulacje tego, ale całe stowarzyszenie tych hodowców pszczoły rosyjskiej, czy tam właśnie primorskiej, mówi, że zdecydowanie potrzebują one mniej zabiegów i lepiej sobie radzą. I kilka tam pasiek oparło swój biznes wręcz taki bezchemiczny, bez zwalczania warrozy właśnie na tych pszczołach. To już drugi przykład. Trzeci przykład to może niech będzie, że jest zły, podam, bo też znam złe. Nie, pszczoła z Tuluzy, czyli tam prawie nad wybrzeżem Morza Śródziemnego, którą hodował pan Kefus we Francji. Została przeniesiona bodajże albo do Kirchhain w Niemczech, czyli bardziej na północ, i one na przykład sobie nie poradziły.
Czyli tam wydaje się, że się miały słabsze rodziny, nie radziły sobie z warrozą w nowym miejscu, po przeniesieniu. Żeby nie było, że mówię tylko o pozytywnych przykładach. Natomiast <clears throat> w tej Tuluzie, kiedy przeniesiono do niej pszczoły, właśnie kiedy Kefus w latach dziewięćdziesiątych przeniósł pszczoły intermisa bodajże z Afryki Północnej do Tuluzy, no to one jak najbardziej wykazywały cechy tolerowania, ograniczania sukcesów reprodu- sukcesu reprodukcyjnego dręcza. I jakiś jeszcze przykład na koniec może? Były primorskie sprowadzone do Oberursel. To też pan Jerzy Wilde pisał w pszczelarstwie w okolicach lat dwutysięcznych. On tam bodajże był na jakimś stażu. W każdym razie pszczoły krainki, rodziny krainek i rodziny z matkami pszczół primorskich. Na początku to tylko z matkami, bo to były pakiety stworzone z krainek nieodpornych. Połowa pakietów z matkami primorskimi, a połowa z krainkami. No i policzono po prostu na koniec warrozę po, po osiemdziesięciu dniach. Przypominam, tam gdzie były matki primorskie, przez około czterdzieści dni jeszcze było sporo pszczół takich krainek, bo, bo oni nie wzięli pszczół primorskich całych, nie, nie, nie zaimportowali całych pakietów, ale tylko matki. I co się okazało? W tych pakietach, gdzie były matki krainki i pszczoły krainki, po zainfekowaniu ich na początku osiemset sztukami warrozy, warrozy było więcej, chyba tysiąc dwieście średnio sztuk. Natomiast w tych pakietach, które były pakietami krainek plus matka primorska, i po czterdziestu dniach już to były pszczoły primorskie, tej warrozy po osiemdziesięciu dniach było mniej, około sześćset sztuk. Czyli również tutaj czysta pszczoła primorska. Po przeniesieniu w inne środowisko, nawet jeżeli się jej dołożyło na początek, na start pakiet pszczół nieodpornych, wrażliwych, no to ta pszczoła poradziła sobie, w jakiś sposób zredukowała liczbę warrozy. Także miejmy otwarty umysł. Pszczoły mogą nas zaskakiwać. Nie przyjmujmy wszystkiego, co mówią nam mądre głowy za pewnik, tylko bardziej szukajmy doświadczeń praktycznych, najlepiej opisanych przez naukowców. No, powodzenia.